Worem, worem!
Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Counter-Strike jeden sześć.
Sprzedam digielka.
Jesteśmy na standardowym serwerze four maps. Sprawdźmy, kto jest w tabeli. Pupubielu, Makaron.
Ale bania, ja pierdzielę z daleka.
Makaron, pokaż, na co cię stać.
Dzięki mordeczko, dzięki ci wielkie.
Kurde, niestety przez przypadek nacisnąłem C, już przyzwyczajenie. Pod gniazdem macie. Mylę się ostatnio sporo z tym. Uroki grania na jailbreaku. <clears throat> Makaron, pokaż, na co cię stać. Wiem, że dobry jesteś. Popisz się. Rusztowanie po prawej stronie nad obudówką.
Jeszcze jeden przebudówka. I gniazdo. Dwóch gniazdo.
Gdzie ten makaron?
Teraz już jeden gniazdo, cholera. Mam jeden H P.
Wielu.
Kurde, e, kurde i gniazdo.
Wielu.
Nie.
<clears throat> Czak siedzi na teksturach.
No ty.
Czak siedzi na teksturach.
Wielu.
Czak, to są tekstury jak coś, na nie się nie wchodzi.
Serio?
Tak jest.
Ostro, nie wiedziałem.
No dlatego ci napisałem na, na i małpa, nie na wiesz, nie banowałem od razu.
Oj, tak, nieładnie, nieładnie.
Tutaj nie można wejść.
No nie możesz tam wchodzić.
No to ty, to ty.
Elmo, nie wchodź na tekstury.
Gdzie tu tekstury jeszcze są?
Zacytować ci Adelkę? E, po lewej stronie nad obudówką rusztowanie.
Hej, Darek.
Hej, makaron.
Gniazdo już chyba.
Co słychać?
Tak.
Wentyl lewy i prawy.
A wszystko w porządku. A co u ciebie?
Dwóch na jeden gniazdo.
Coś nie idzie.
No.
To idź do sklepu.
Bielu, daj, y, strzelaj kosę.
<clears throat>
No dobrze, jeszcze.
Ile dajesz?
Bielu.
Ile dajesz, pytam się.
Ty, Czak, ja mam kosę na sprzedaż.
A ile dasz?
W gnieździe siedzi.
Bo wszystkie kiedyś mi się przyda.
No ile dajesz, pytam.
Makaron, ja mam kosę na sprzedaż.
A pięćdziesiąt pasi?
Darek, nie wcinaj się.
Siema, Darek.
Właśnie.
<laughs>
Dzięki.
Rozmowy.
Dobrze, tatusiu, przepraszam, wybacz mi, już nie będę. Tylko nie bij!
No.
Pewnie na dół zejdzie, będzie na chciał wejść w
Może być sto pięćdziesiąt?
Czak, nie pij więcej, odstaw ten alkohol.
Sprzedany scyzoryk.
Mordo, ja nie piję.
Abstynent?
Ja nigdy w życiu wódki na oczy nie widziałem.
Ja widziałem pod sklepem, wiesz, jak żulili.
Ja... Tych, którzy spożywają alkohol, są dla mnie nicy.
Czak, coś mi się zdaje, że zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi. Let me go, let me go, let me go and... O, skąd? O, jak? Gdzie? E, przed kurnikiem i dobudówka na prawo na rusztowaniu.
Jakim cudem?
<clears throat>
E, na silosie.
Biorę to ile mam ci dać?
No ile to można?
Daj mu ze dwa razy, na pewno się zgodzi.
No niestety.
Cicho, broję. Nikt nie widzi.
Ale oni nie słyszeli teraz.
Kurwa, to chujowo, bo ja potrzebuję rozbroić.
Rozbroiłem.
Osłoniłem cię swoim ciałem.
Kolegę zawiesiło. O, odwiesiło mu się. Kurczę, to nie jest jailbreak, ja tam nie mam autobycha. A lipa. Gdzie ten Elmo? Kurde, Elmo, weź na tę teksturę, chcę cię zbanować. Mam nadzieję, że tego nie będziesz oglądał.
Pierdolony.
O! Uciekajmy! O, minus osiemnaście. A zakład, że będą gdzieś tutaj? Jakieś dziady? Coś dzisiaj nie idzie. Ło! Wysuń się. Skarbi moje.
A już.
O! O, o kurde, z ilu stron?
Mam jeszcze backfade i mam jeszcze flip.
<clears throat>
O kurwa, wyrzuciło mnie.
No jak gada. Trzeba być czasem mniej yy, niewdzięcznym, się niewdzięcznym. Bardzo wrednym. Uważaj, gniazdo, ten, yy, ten, ten daszek ten dziwny. No brawo.
I dwór.
Kurde, Bielu, gdzie ty siedzisz?
Puści.
Sorry.
Co robi... Kurde, gdzie jest makaron?
Kurwa, on jest na tym.
To jest makaron.
Na balkonie.
Ty, makaron, jak chcesz, ja ci mogę oddać kosę fajną.
Zero mleko.
Mi?
Idę do...
No, makaron, chcesz kosę fajną?
Mi?
No tobie, tobie, chcesz?
Ale ja kluczy nie mam już.
Ale za darmo ci oddam fajną kosę.
A jaka?
Big Black Cock.
Jaka?
Big Black Cock.
A, mam ją już.
Masz?
Ja mam dwóch kos tylko nie mam, wiesz?
Skubany, widzicie?
Nie, no nie ładnie tak skakiwać.
Ło, na rusztowaniu siedzi i strzela do poczekalni. Mm. A to Izak. Dobrze, następnym razem za wejście na wentyl poleci ban i po sprawie.
Yy, musisz odblokować.
Wybaczcie, popijam, popijam monsterka.
No tak nie.
Trochę w gardle schnie. <clears throat>
Sorki, ja mam już ją.
Big Black Cock.
Większość to ja mam wszystkie kosy, tylko dwóch nie mam, wiesz?
To wiesz, ja w ogóle nie mam skinów.
Jeszcze to ci dam.
Nie chcę, nie gram na skinach, one są gówno warte.
Ale ładnie broń wygląda.
Idź, to jak będę chciał, gram sobie własne modele, takie różowe. A W P w hangarze. <clears throat> W gardle mi drapie. Ło, pod gniazdem jest na tym daszku. Drzwi mnie zablokowały, ej, w, kur-, w tym, w kwadracie dwóch. W kurde, w kurniku w ciemni wyszedł na A. Co to miało być? Ja cię w życiu nie widzę.
Tu drezik jakiś dzieciak i otwierał nas.
Jest w ogóle jeszcze jeden.
Co wy robicie?
Ole ścina.
Zagrajcie coś.
Ładnie.
Bielu, weź na się za siebie coś, co?
Makaron został sam.
Od razu mówię, jeżeli mi się odbije, to bardzo przepraszam. Ale coś mnie kręci w brzuszku. Ojejku.
Kupię M cztery Nightwolf. Ma ktoś na sprzedanie? I tak, właśnie.
<clears throat>
Za coś takiego jest ban. A tobie podciągniemy nawet więcej.
Szkoda, że mam mało H P.
Na cały dzień dostaniesz.
Mm, już się popisuje kolega. Niestety nie ma uprawnień. Ojejku.
Ale wystarczyło to mało H P.
I myk, lecimy. Spróbujmy coś ugrać. O kurde, dwa na siedem. Zróbmy sobie R S, żeby nikt nie widział, bo to wstyd. Uciekamy! O kurde, coś mi myszka znowu przycina. Czyżby znowu w hangarze A W P patrzy dwór za czerwonym. Kurde rzesz, chłopy. Walony balkonik. Może chodźmy tutaj. A W P w hangarze i balkon na górze. Kurde, chłopie. Zgiń, rzesz. Ojejku, nie trafi go. Trafiłem go! Patrzcie, co się dzieje. A jo, no faktycznie mamy szansę ugrać.
Drzwi weź na.
Balkon na dworze, na dworze jest.
Za małe to okno zrobili w tym kurniku.
Mm.
Ja, makaron jest na silosie.
Ja
Na silosie, o cholera.
tak wolno.
Makaron.
Nie wolno tak.
Ale się bania.
Ale no tak.
Wiedziałem, że to wiesz.
A K, A K, A K. W sumie mogłem wziąć A W P. Kurczę, wyciągnę sobie jeden odważnik. Zobaczcie, że tak trochę pohałasuję. Ale no kurczę, strasznie mi wadzi. O. O. Dwa odważniki wyjęte. Sprawdźmy, czy coś się uda. Wybaczcie, że potrąciłem mikrofon. Może być mały szum. O, coś może się zmieni. Dobra, coś tam.
Nie, silo w dachu, na dach już jest.
Silos już obity na dworze jest, idzie do kurnika.
Ty M pięć to nie przeskanujesz przez ścianę.
A pod silosem od swojego respa.
Kurczę, co tu się dzieje?
Mamy pak na kwadracie.
Kogo obserwujemy? Skarbie moje. Ma A W P. Bardzo brzydkie A W P. Jak większość skinów na serwerze obecnie.
Kurwa, na górnym, to budówka.
Dobrze wiedzieć. Super info. O, strzelił. No ładnie, to teraz my weźmiemy sobie A W P.
E, drop tak. A, dobra.
Chce ktoś pakę do misji?
Ale proszę nie bardzo.
E, makaroniarz, chodź, dam ci pakę.
Komu?
No. Weź to pakę, chłopie, jej nie chcę.
Ona pojechała przyleci.
Ojejku, A W P w hangarze dwie i na balkonie jest, patrzy dwór.
No jak się kampie na biela, bo będzie dalej będzie skakał.
Po prostu biceps dostanie bana. Po prostu biceps T X T.
Kurwa, na kwadracie macie trzech, obici.
Jak już wspominałem, jest to tekstura.
Jest na tym, na silosie, na silosie.
Bielu? Mówię.
Kolega nie chciał się dostosować. <clears throat>
Jeszcze jeden, poczekalnia.
Czy makaron zaryzykuje?
Gniazdo poczekalni.
<clears throat>
Dobudówka zaraz nam wejdą. Gniazdo patrz.
Kurczę, ponownie mi ping skacze. Nie wiem czemu.
Nie, jeszcze, jeszcze jeden Charlie.
Na formapsie każdemu skacze maks maksymalnie.
Od pochylni.
Bardzo wysoko skacze ping.
Dary, gdzie on chodzi na te teksturę?
To jest ten wentyl na skarbie, na skarbie, Boże, co ja gadam, to jest wentyl na dachu od T T.
Silos idzie wam plecy.
Wiesz, Bielu, gdzie tu jest, o co chodzi?
Aha, ten. No, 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 no.
No, ten na dachu na T T. Na zwykłym to nie jest y, tekstura, ale tutaj tak, bo z góry widzisz wszyscy, cały B S.
Wiem, wiem.
Jeszcze kurwa nam pakę podłożą, coś czuję.
Hmm. No, makaron leci. Sprawdźmy, co robi makaron. Ten odcinek właśnie dedykujemy dla niego, dla makaroniarza.
No, wziął pakę.
No. Patrzcie, leci, leci, leci. Skarbie moje.
Szkoda, że tekstury nie można otworzyć.
Pakę podłożą.
Nie.
Na dole.
Aj, prawie, prawie.
Ups, coś mu nie wyszło.
Sekunda.
<laughs>
Wbił case. K jest świetnym A W P-erem. Czekajcie. Kupmy sobie A W P. Dlaczego? Bo mnie stać. Może coś mi się w końcu uda ugrać, bo gdzie do cholery dwa na trzy staty. Jak tak w ogóle można? Zhańbić się.
E, jeszcze jeden na B S po długości. Od po, poczekalni.
Za czerwonym macie jednego i balkon skacze na dobudówkę. Skurczybyki, co robią? <clears throat>
Ja, kurwa, makaron. <laughs>
Pierdolę. Wielu, ile razy mam ci powiedzieć, żebyś tam nie skakiwał?
Nie miałeś flesza?
Przyczajony bielu ukryty makaron.
E, widziałem, przez chwilkę miałem tylko, wiesz? Odwróciłem się.
O kurwo.
Nie wiem, czy on kurwa w gnieździe nie... Nie, dobra.
Co tu się dzieje? Gdzie jest kolega Mismi?
Tylko moje skarbie było w gnieździe. <laughs> Tak to oczywiście.
Wielu, weź tam nie chodź, bo mi się miejscówki kończą.
<clears throat>
Na respie nie będzie kampił.
No ładnie, ładnie.
Ja bym był pedałem.
Niestety.
Dobra, bierzemy... A kupmy sobie Galila. Kurczę, nie to.
Spróbujmy wejść na górny B S. Przez kurnik. Jak to za dawnych lat się robiło. Tylko trzeba pilnować radia i w ogóle.
<laughs> Dobre. <laughs> Kolega mnie rozwala.
Górny mam czysty. Górny czysty.
Nie, kom ja mam czysty górny, ty nie masz czystego.
Jest na gnieździe.
dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem w tym, w gnieździe.
Nie, nie widziałem go. Macie plecy, les nas idzie jeden.
Oj, Robert, Robert. Paka. Mamy czysty, górny, a.
<clears throat> Pytanie, gdzie paka? Jest, to jest paka. Dobrze. Jak przy... Dobre. Uwielbiam ludzi nowych na serwerze. Ups, udało nam się. Trzecia runda. Zostaw Galila. O, mój Galil. Mm. Kurczę, ale mnie gardło drapie niemiłosiernie. Przychorowało się staremu dziadowi.
Nie, nie zdążyłem.
Mm.
Leczą.
Kurwa, kojot!
W kurniczku jest jeden. <clears throat> Przepraszam bardzo.
dwadzieścia pięć.
Ojejku. S-Game W H I. Co robi pan S-Game W H I? Spójrzmy z trochę innej perspektywy.
Pewno kolegę korcą tekstury, jednak ucieka na silosa.
O kurwa, się zapatrzę na tego debila,
Nie,
Masz tu w krzakach siedzi, w krzakach na
co strzela po ścianie M, M.
Tak.
kurwa zewnątrz.
<clears throat>
Nikt mnie tu nie widzi.
Nie zajebałem.
Tak.
Gdzie skampił?
To skąd mnie tu widział?
<clears throat>
Info.
Jest, koło kurnika, uważaj, patrzeć, jest patrzeć.
Dzięki.
Cemas stoi przy pace. Case. Uuu.
No i tak.
Niestety nie spojrzałem się na tą akcję. Kupujemy Galila. Kurczę, Galil. Easy myszka. Kurczę. Dobra, jest spray. Już myślałem, że mi spray nie działa. Hawana unana.
Od radia. O nie, y, do kwadrat całkowite, do kurnika idzie.
Ło, le, fajny flash.
Nie, no tak.
Za czerwonym, y, ale tutaj przy hangarze.
O jest, poszło.
Jest, za czerwonym przy hangarze za W P. Patrzy na was.
Plecy, plecy, dwór, plecy mamy.
<clears throat>
Dwór.
Makaron przykampiony tygrys.
Kurwa, co z tą żółtą beczką jest nie tak? Ten
<laughs> Żółta beczka. Dobra, makaron, zrób coś. Makaron, halo, popisz się. Pokaż, jak grasz, który jesteś w tabeli. Uuu, dziewiętnaście na osiem. Makaron to je guś.
No nie.
Ojej, mm, a. Bądźmy oschli. Pokażmy, że nie lubimy takich, kurczę, nieogarniętych osób. Makaron unana. Kto tam wchodzi? A rzućmy sobie tam granata. I flesza. Rzucanie chyba zakazane nie jest. Dobra. Ojejku, w gnieździe jeden, jeden rusztowanie idzie nad kurnik.
Ej, dach, dwóch, dach, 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 dach.
kwadrat czterech.
Czy ktoś wejdzie na ten yy, wentyl ponownie? Bielu się kręci.
Eee, przed resztą C T.
Bielu lubi czasem przykampić. O, dostał fleszyka.
Drzwi, dobra.
O nie, wenty.
Jeszcze jeden gdzieś tu kurnik albo drzwi.
Jebany heada sprzedał z uspa.
Oj, bielu, bielu.
Dobra. Ej, drugi dworem poszedł.
A zaraz, makaron jeszcze żyje? Makaron. Makaron, no co ty robisz? Makaruś. Mio vita makaron kropka ik. Trzy minuty.
Jaki farciarz.
Ta farciarz, skill, to był skill maksymalny.
Bezpiecznie do budówka chyba.
Dobra, lećmy dalej z tematem. Udajmy, że umiemy grać. Op, ktoś strzelił. Co za dziad? Kurde, teraz ja strzeliłem. Proszę, kurczę, nic nie zgarnąłem. A sobie weźmy, zasmokujmy. Tutaj jest kolega gdzieś po lesie dolnej.
Na dworze.
Ojejku, ale pochylnia dwóch. Co za bielu rudy.
Awka na sali na rębę.
Yy, rampa.
E, tak, już jest jeden. Tak, macie, od dworu idzie wam.
Ty, makaron tak patrzy, oni to ci lubią brać od tylca.
Wiem, a szczególnie Bielu.
Wsadź tam koreczek, żeby wiesz, cię nie zapieli.
Paka do budówka.
No nie.
Ej, poszedł na dół bez paki. Jeden.
Kurczę, przeszkadzają mi ich gadanie, strasznie.
Jest na pochylni.
No, a Biel- Bielowi nic nie mów.
Dobra, uważajcie, bo gdzieś wam będzie plecy robił.
Bielu będzie zazdrosny, że inni cię biorą od tyłu.
No nie, nie, nie Bielowi szczególnie nic nie mów.
Ej, tam. Makaruś, mam nadzieję, że to obejrzysz, się pośmiejesz.
Kurwa, nie powiedzą, że paka do budówka, ja pierdolę.
C S S Nuke, czekajcie, zejdźmy trochę w dół.
Bielu jeszcze się nic czego nie, nie domyśla.
To mi chyba ten tu na dół poszedł, tak.
Oj, co ja zrobiłem? Kurczę. Dobra, udało się wyjść. <clears throat> Lecimy dalej. Minuta dziesięć do końca mapy. Może uda nam się coś ustrzelić. Wbiłem... Yy, miałem zamiar na, nakręcić odcinek po, na poprzedniej mapie, czyli Inferno. Ale nie wyszło, nie udało mi się. Niestety. Nie wszystko poszło zgodnie z planem. Makaron, co ty tutaj robisz? Przyjaciół szukasz?
E, nie mogę nawet, no. Nawet latarni nie ma.
Wskocz na niego. Wskocz na niego.
Nie, bo bana mi da.
A od radia on się pochyli.
Wskocz, wskocz.
Chodzi na radio.
Chodź, ja ci, ja cię zbustuję. Skacz na mnie i na, na wentyl.
Czekam na gościu, bo ten chodzi tu mi ciągle. A szczególnie, szczególnie na Biela czekam.
To czekaj, ja przy kampie razem z tobą.
Tak.
Bielu zawsze na siłę skoczy, skakuje.
Mówiłem?
To dobry bieluś.
A tu zawsze fajnie rzucić granata. O, ktoś dostał za dziesięć.
Dobra, chodź, wykonujemy cele mapy, bo tak kampić to możemy całe życie.
Ale tam paka jest...
Wiem, że jest w kwadracie.
Nie, yy, masz jak się schodzi na dół.
Hangarz, o skubany. Makaron umarł chce.
No.
Cóż, dziękuję bardzo, do zobaczenia w następnym odcinku.